Hej, hej wszystkim! Tak, to jest dawno chyba oczekiwany film, czyli haul zakupowy. Dawno haulu nie było i z racji tego, że chciałabym, żeby mój kanał stał się troszeczkę bardziej modowo-urodowy, no to z tej racji też postanowiłam nagrać Wam haul zakupowy, którego naprawdę dawno nie było. Więc myślę, że bez przeciągania zacznijmy. I tak na sam początek to mam akurat takie święte trio właśnie jeśli chodzi o kosmetyki. Głównie wybrałam się do Nyxa, dlatego ponieważ do Warszawy czasem się udaje, a tylko w Warszawie jest Nyx stacjonarnie, więc wybrałam się i zakupiłam, no tak, no nie za dużo rzeczy, ale coś tam kupiłam. Bardzo chciałam przetestować tą bazę właśnie Angel i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo mile nią zaskoczona, ponieważ naprawdę ma bardzo fajne wykończenie, bardzo ładnie wygładza skórę i myślę, że kupię sobie kolejne opakowanie, kiedy już to zużyję. I też jest bardzo fajnie wydajne, więc jak najbardziej Wam polecam, jeśli szukacie po prostu fajnej bazy do cery mieszanej. Dalej mam, słuchajcie, pani namówiła mnie na cień, który jest w płynie, właśnie z takim fajnym pędzelkiem a la błyszczyk. Jest to taki właśnie złoty cień. Ja już na jednym filmie bodajże miałam ten cień położony na oczach, więc podlinkuję Wam tutaj go w karcie, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak on wygląda właśnie na filmie. No i też Wam pewnie się teraz pojawia tutaj na zbliżeniach, więc naprawdę jest bardzo fajny, było dużo różnych kolorów i myślę, że następnym razem, kiedy się wybiorę do Nyxa, to też zdecyduję się na jakiś inny kolor, ponieważ też fajnie się sprawdza jako ogólnie baza pod cienie inne. No i szukam też jakichś fajnych cieni, ale nic takiego szczególnego nie znalazłam, ponieważ w Złotych Tarasach zawsze wszystko jest wybrane i nie ma w ogóle żadnych fajnych kolorów cieni. No i znalazłam coś takiego, co się właśnie mieni na taką zieleń, właśnie srebro, nie wiadomo w ogóle jaki to jest kolor, ale jest to duochrom, właśnie on się mieni na różne kolory w zależności od tego, pod jakim kątem po prostu patrzycie. Ja myślę, że jest naprawdę ciekawy, chociaż nie wiem, czy warto do końca swojej ceny. Parę razy go użyłam. Bynajmniej nie jest to <laughs> jeden z moich ulubionych cieni, ale myślę, że jest naprawdę całkiem w porządku, jeśli coś takiego właśnie szukacie. Właśnie zobaczyłam się w odbiciu obiektywu i póki pamiętam, chcę Wam powiedzieć coś na temat moich okularów, ponieważ często się mnie pytacie, zadajecie masę komentarzy na Instagramie, skąd mam te okulary i czy teraz dalej noszę soczewki, czy kupiłam sobie takie okulary właśnie z wadą. Nie, słuchajcie, to są okulary zerówki. Strasznie chciałam mieć awiatory. Awiatory są teraz bardzo modne, więc też postanowiłam sprawdzić, czy do twarzy mi w takich okularach i myślę, że tak.
Bardzo lubię się widzieć w tych okularach i myślę nawet, że może z czasem kupię sobie takie okulary już z wadą, korekcyjne. Na razie mam zerówki. Kupiłam je na Allegro, z troszeczkę takiej wyższej półki, zapłaciłam za nie chyba 70 zł, więc myślę, że są naprawdę <laughs> dobrze wykonane. Jak najbardziej Wam je polecam. Były też trzy inne kolory, były czarne, właśnie takie mocno złote, te są takie właśnie przydymione złoto-brązowe i jeszcze są srebrne, więc tak właśnie jeśli chodzi o te okulary, to nie są okulary korekcyjne, nie przerzuciłam się na nowy kształt, tylko po prostu to są to zerówki. Dalej mogę Wam coś powiedzieć na temat mojej nowej obudowy na telefon. Teraz zdecydowałam się na taki właśnie kolorowy marmur, jeśli mogę tak to nazwać. Fajnie mi się sprawdza, co prawda myślałam, że ta obudowa będzie błyszcząca, jednak jest matowa, ale myślę, że fajnie właśnie wpasowuje się w telefon. Telefon nie jest zbyt gruby też, fajnie się go trzyma, myślę, że fajnie też ochrania, więc polecam, ale spodziewam się troszeczkę czegoś innego. Dużo osób pyta się mnie o te spodnie. Ja je pokazuję Wam cały czas, ponieważ je noszę cały czas i masa osób screenuje właśnie na Snapchacie te spodnie i pyta się, skąd je mam, więc chodzi tutaj o te spodnie właśnie z wysokim stanem sznurowane. I słuchajcie, to są spodnie z Missguided. Ja Wam napiszę na dole, jak się ten sklep dokładnie nazywa. <laughs> Jak wam to powiedzieć? Ja mam problem z doborem spodni, ponieważ mi się zazwyczaj nic nie podoba i nic na mnie nie pasuje, ponieważ moje wymiary nie są odpowiednie do rozmiarówek właśnie sklepowych i często po prostu mam za duże spodnie albo bardzo ciasne i nie dopinam na przykład guzika, więc akurat idealnie trafiłam na rozmiar, który pasuje na mnie i na spodnie, które są tak piękne, że praktycznie nie chodzę w innych i myślę nad zakupieniem innych kolorów ogólnie tych spodni. To są akurat jeansy. Jak wiecie, mam jeszcze te spodnie w kolorze czarnym już z srebrnymi tymi wstawkami i myślę, że to są naprawdę bardzo fajne spodnie, są elastyczne, fajnie dopasowują się i no i po prostu uwielbiam je. <laughs> Jakbym miała dać im ocenę, to by było 10 na 10 albo nawet i wyżej, więc są super, nie farbują w praniu, nie rozciągają się, więc mam nadzieję, że przez długi czas mi posłużą. Teraz jeszcze mi coś tam wpadło w rękę i to jest mgiełka z Bath. No i słuchajcie, to jest naprawdę fajny zapach taki zimowy. Ja je kupiłam, ten zapach kupiłam na wyprzedaży. Kosztował mnie 35 zł i właśnie Winterberry, tak, to jest właśnie ten zapach. Naprawdę fajny, polecam. Taki zimowy, tak jeszcze na ten czas taki feriowy przed wiosną jest idealny, więc jak najbardziej Wam polecam. Teraz coś może z wyprzedaży i słuchajcie, jeśli chodzi o ubrania, zawsze chciałam coś takiego mieć. To jest taka kamizelka właśnie bardzo, bardzo długa, ona jest chyba Do połowy uda mi sięga. Właśnie czarna kamizelka, ona ma tutaj taką płachtę z tyłu. Ogólnie powiem Wam, że nigdy nie noszę takiej rzeczy, ponieważ ogólnie nie lubię bez rękawników, ponieważ mi często właśnie, ja mam słabe krążenie w ramionach. Niestety często jest mi zimno, dlatego muszę nosić coś, co na pewno zakrywa mi ramiona nawet w lato. Ale mówię, a może na jakiś sweterek, może na jakąś bluzę fajnie się to sprawdzi. Jeszcze tego nie nosiłam, to kosztowało mnie, słuchajcie, 50 zł właśnie w Sinsayu. No może kiedyś Wam coś tam pokażę na snapie, jak się w to ubiorę. Właśnie ma tutaj też takie srebrne zamki. No nie wiem, myślę, że to jest taki dość coś innowacyjnego w mojej szafie, która jest bardzo monotematyczna. <laughs> Tak czy inaczej, dalej. Skusiłam się na dwa swetrobombery, jeśli mogę tak to nazwać, ponieważ znalazłam ostatnio, to jest mój najnowszy nabytek, też dużo osób pyta się, skąd to mam. To jest, słuchajcie, sweterek z H&M-u i on jest właśnie w kroju bombera. Jak widzicie, <laughs> typowy bomber. Ja akurat żadnego bombera w swojej szafie nie mam takiego klasycznego, z takiego, wiecie, nawet nie wiem, jak ten materiał nazwać, takiego śliskiego, błyszczącego. Mi się nigdy nie podobały <laughs> właśnie takie materiały. A akurat z racji na kolor <laughs> i przez to, że się świeci, uznałam, że przynajmniej sweterek mogę mieć w swojej szafie. Jest po prostu super, naprawdę mega mi się sprawdza, bardzo go lubię. Tym bardziej na przykład sprawdza się do koszulek właśnie z cyframi, jakichś takich bardziej sportowych, fajnie to wygląda. Też widzicie pewnie na Instagramie, jak mam pewną taką stylizację z tym. Więc tak to właśnie wygląda, bardzo polecam. Teraz też jest dostępne w sklepach, o ile szybko wypuszczę ten film po nagrywaniu. Dalej z H&M-u, dalej poszalałam. Teraz w H&M jest dużo właśnie rzeczy z motywem pudrowego różu, więc mi to jak najbardziej odpowiada i często właśnie zawituję, nie ma takiego słowa, przychodzę do H&M-u, żeby sprawdzić, czy mają coś nowego. Tak, i jeśli chodzi właśnie o ten pudrowy róż, to znalazłam taką oto piękną bluzę. Czarna z napisem Princess, no tak wiadomo. I kupiłam sobie bardzo duży rozmiar, to jest bodajże M-ka, no bardzo duży rozmiar M-ka. Myślałam, że to jest XL-ka. Tak czy inaczej, ja chciałam z tej bluzy zrobić taką bardziej sukienkę i właśnie jakby tą bluzę mam za pupę, tak do połowy uda i do tego zakładam sobie taką właśnie czarną miniówkę, do tego wysokie kozaki i wyglądam <laughs> bardzo fajnie, bardzo lubię tą stylizację, taką bardziej na Arianę Grande, <laughs> tak, <laughs> nic dziwnego. No i ogólnie bardzo mi się spodobało w ostatnim czasie te długie bluzy i też na wyprzedaży zakupiłam sobie w Sinsayu, też kupując tamtą kamizelkę, kupiłam sobie bluzę, też czarną za pupę.
Ze Star Warsami, tak jestem wielką fanką, zresztą jeśli ktoś mnie śledzi i obserwuje, to wie. No i akurat z takim właśnie różowym napisikiem, często moja babcia w ogóle myli tą bluzę z bluzą mojego brata i zanosi do mojego brata do szafy. Ale tak, wiecie, pobocznie. No i jeszcze mam jedną bluzę taką, może niekoniecznie jest to bomber, ale właśnie ten kołnierzyk kojarzy mi się bardzo z bomberem. On tutaj na dole nie ma aż takich tych ściągaczy, ale jest w bardzo podobnym kroju co tamten sweterek różowy. Ja go kupiłam w H&M praktycznie na szybko, dosłownie w 10 minut zobaczyłam, widzę cenę 30 zł, wzięłam, nie żałuję, bardzo mi się podoba, fajnie mi się sprawdza, ja takie swetry zużywam po prostu na potęgę, co chwilę muszę kupować nowy sweter, bo je zużywam, więc myślę, że idealnie sweter czarny zawsze się w szafie przyda. No i <laughs> dalej znowu pytacie się mnie o mój kolejny zakup z H&M-u. Jest to ten oto sweterek, właśnie taki w łódkę, też na wielu zdjęciach właśnie na Instagramie się pojawiał i też na jednym z ostatnich filmów, więc Wam tutaj dam w karcie na górze, żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda. <laughs> Jest naprawdę przesłodki, właśnie ma taką falbankę w paseczki. Jest cienki, nie za gruby, myślę, że naprawdę fajnie wygląda do spodni z wysokim stanem i do jakichś fajnych butów, więc jak najbardziej Wam polecam. O, i taki wielki choker też jest <laughs> fajny do tego, więc jeśli Wam się podoba, to naprawdę Wam polecam, bo jest super i kupiłam go właśnie w tym samym czasie, co tą bluzę z napisem Princess, więc tak w sumie podeszłam do kaszy i do kasy z samymi czarno-różowymi rzeczami. Przechodzimy do dwóch ostatnich rzeczy i to są torebki. I jak ktoś widział na Instagramie, to widział, jak ktoś nie widział, to za chwilę zobaczy. Chciałam nową czarną torebkę, taką na co dzień. Flamingo, siedź tutaj, nie spadaj. No i słuchajcie, właśnie szukałam czarnej torebki dlatego, ponieważ mam ten swój czarny kożuch z futrem i uznam, że nie chcę kolorowej torebki, ponieważ nie będzie mi pasowała do całego mojego czarnego kompletu, dlatego chciałam kolejną czarną torebkę, a moja już była troszeczkę, znaczy jest ogólnie ciężka, bo jest z łańcuchem, więc postanowiłam kupić coś nowego i lżejszego. I to jest właśnie taka oto torebka z Aldo. Jest taka dość nietypowa, powiedziałabym. Nie jest taka, nie jest dość spotykana. Ja takiej torebki nigdy nie widziałam, więc akurat na coś takiego się skusiłam. Co prawda minusem jest to, że ma bardzo długi ten pasek, ten dłuższy. I on był taki naprawdę jeszcze z tymi łańcuszkami taki przeciągnięty. I ja sobie po prostu taki spięłam, żeby troszeczkę skrócić ten pasek. Tak czy inaczej torebka jest naprawdę bardzo fajna.
Nie wygląda kiczowato. Bardzo ma fajny zamek, co prawda czasami ciężko się odpina i na przykład muszę teraz trochę się zamęczyć, żeby ją odpiąć, ale myślę, że jest naprawdę bardzo w porządku. I do tego mogę Wam pokazać mojego królika. Te króliki ostatnio stały się bardzo modne. To jest oczywiście królik sztuczny, bo widziałam, że są króliki ogólnie, znaczy są robione króliki sztuczne z królików prawdziwych i to jest straszne, więc to nie jest królik prawdziwy, to jest królik sztuczny. No i kupiłam go w Chinach, oczywiście na AliExpress za jakieś 20 zł, więc jeśli chcecie, to polecam Wam, bo te króliki są tak milusie, ale już tak milusie, że ja tylko siedzę i miziam tego królika na lekcjach, bo jest tak uzależniający w swojej miękkości. Więc tak, to jest ta torebka, ja ją kupiłam bodajże na Zalando. No i widząc tą torebkę w tam katalogu Aldo, zobaczyłam inną torebkę, <laughs> no i nie mogłam się powstrzymać. Dla niektórych pewnie będzie się wydawała kiczowata, jak też dla Kuby zresztą. <laughs> Strasznie mu to wypominam, ale ja musiałam po prostu, ja musiałam wziąć tą torebkę. I nie wiem jeszcze, do czego będę ją nosić. Myślę, że na lato, jak na wiosnę, dobra, na wiosnę, jesień, jak kupię sobie taki właśnie szarawy, dłuższy płaszcz, to ta torebka <laughs> będzie idealna. No słuchajcie, no wiem, że tu się świeci, tu jest moc i tu jest blask i złoto, ale ja musiałam. I ta torebka tak mnie urzekła, tak mi się podoba i musiałam po prostu. No świeci się, świeci się, są kamyki, jest skóra węża, ale ta skóra jest naprawdę bardzo fajna, matowa. Skóra nie wygląda kiczowato. <laughs> Może dla Was wydaje się, że ten łańcuch z tymi kryształami jest kiczowaty, ale skóra przynajmniej nie jest kiczowata, to musicie przyznać. Naprawdę jest bardzo fajny krój. Tutaj ma właśnie taką kieszonkę, suwaczek, więc wszystko się tutaj akurat zmieści. W środku wygląda też tak. I jest naprawdę bardzo sympatyczna, fajna i będę ją nosić na wiosnę, więc myślę, że do stylizacji, która nie jest zbytnio przeładowana, jakaś taka skromna i właśnie walnąć taką na bogato torebkę będzie fajnie i nie będzie wsi. Nie będę wsi robić. Więc tak, to na tyle. To były właśnie moje zakupy w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej Wam się z tego podobało, co fajne mogę na przykład zakupić, jakieś fajne ciuchy w ogóle. Mogę zakupić właśnie z motywem takiej czerni i różu, coś w ten deseń. Jeśli coś Wam wpadło w oko, czego jeszcze tutaj nie widzieliście, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią to po prostu zobaczę, obejrzę i może też zakupię i się zainteresuję. Więc informujcie mnie o takich właśnie cudeńkach. No i to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i pa pa!